Dzień dobry YouTubie! Tęskniliście? Otrzyjcie łzy, wjeżdżamy z nowym odcinkiem. Zapraszam! Ostatnio przegadaliśmy sobie pierwszy z typów fundamentu, czyli fundament punktowy, fundament na słupach. E, powiedziałem Wam, jakie są plusy i minusy tego fundamentu oraz pokazałem, jak sobie tam podstawową taką posadzkę zaprojektować. Dziś drugi typ fundamentu, mianowicie najbardziej znany, najczęściej spotykany fundament tradycyjny. A ponieważ jest to również fundament, który ja sobie wymyśliłem do swojego domu, więc tej wiedzy, którą chcę Wam przekazać, jest więcej niż poprzednio, więc też będzie to podzielone na kilka odcinków, tym razem trzy. W dzisiejszym omówimy sobie same roboty ziemne, które są związane z wykonaniem takiego fundamentu. Druga część będzie dotyczyła ław fundamentowych, ścian oraz słupów, a w trzeciej części powiemy sobie, mm, może nie samo związane z fundamentem, ale jest to nierozerwalnie związane z wyborem fundamentu tradycyjnego, czyli omówimy sobie posadzkę na gruncie. Bardzo istotny temat, związany z wieloma niedopowiedzeniami i legendami, dlatego też nie przedłużając, zaczynamy. Pewnie wielu z Was zastanawia się, czy przypadkiem nie zaoszczędzić trochę pieniędzy i nie zrobić wykopu własnymi siłami, bądź też zatrudniając jedną czy dwie osoby z łopatami. Od razu Wam powiem, że, że nie. Naprawdę. Pamiętam, że ja niemalże chyba udaru tam dostałem, jak próbowałem sobie zdjąć humus ręcznie za pomocą jakiegoś szpadla. Namordowałem się chyba z siedem czy osiem godzin pracy w pełnym słońcu. Efekt był taki, że udało mi się taki, taką obwódkę tylko zdjąć naokoło domu, żeby mniej więcej wiedzieć, jaki jest zarys. I tyle. Ja już miałem kompletnie dość. To zupełnie nieopłacalne z ekonomicznego punktu widzenia, jakbym sobie przeliczył moje robocze godziny, a to, ile zrobiła to potem koparka, to nie pozostawia złudzeń. Więc, więc to po prostu nie. Po prostu musicie znaleźć w swojej okolicy firmę świadczącą usługi koparką. Pamiętam, że koparkowy zamocował, jak mu powiedziałem właśnie, że ma zdjąć humus, bo najpierw trzeba zdjąć tę pierwszą warstwę. On przyjechał z taką łyżką, chyba metr dwadzieścia szeroka, nie ma zębów.
Chłopu to zajęło chyba dwadzieścia czy trzydzieści minut zdjęcie całego tego humusu pod cały dom. Czyli coś, co ja robiłem osiem godzin, chłop zrobił w pół i jeszcze e, się zapytał, czy mi to ładnie na kubkę tam przenieść. E, naprawdę to było <laughs> dobijające. E, koparka kosztuje, przynajmniej tam u mnie, sto złotych za godzinę. To jest taka pełnowymiarowa koparka, nie z tych mini koparek. Mm. No dobra, humus trzeba zdjąć, niezależnie od tego, jak chcecie to wykonać później. I humus trzeba odłożyć na jedną kupkę, żeby nie mieszać tego z ziemią, która jest poniżej. Po pierwsze, zdejmujecie humus, dlatego że jest to warstwa uznawana za nienośną, warstwa organiczna i ona z czasem może się degradować, zmniejszając swoją objętość. Jeśli byśmy na tym położyli e, swój dom, no to po prostu dom zacząłby nierównomiernie osiadać. Mm, ostatnio widziałem nawet na Facebooku posty, em, że ktoś tam oferuje budowę domków, no i te domki były pos-, posadowione po prostu na płytach chodnikowych, a płyty chodnikowe położone na humusie. Nawet jak dom jest lekki, to, to tak czy siak będzie osiadać, więc <clears throat> przynajmniej ten humus trzeba zdjąć. To ciężko to nazwać jakimś fundamentem, ale przynajmniej jest to bardziej sensowne podejście do tematu. No ale my chcemy budować pełnoprawny dom jednorodzinny, więc w ogóle odpada coś takiego jak posadowienie tego na płytach chodnikowych czy bloczkach fundamentowych. Więc trzeba będzie wybrać ziemię aż do poziomu przemarzania gruntu i troszkę niżej. O samym przemarzaniu gruntu i tym poziomie myślę, że nagram osobny odcinek. Ważne, żebyście zrozumieli, że wasze fundamenty mogą, muszą być położone niżej e, niż w sytuacji, kiedy będą bardzo długie, bardzo siarczyste mrozy. E, woda, która jest na określonej głębokości, zamarznie i zwiększając swoją objętość będzie mogła wam te mury po prostu wysadzić do góry. Jeśli mury będą poniżej tego, no to nie będzie takiej możliwości. E, tam te głębokości są różne, zależnie od tego, w jakiej, na jakim terytorium będziecie chcieli to budować. Nie chodzi mi o to, jaki rodzaj gruntu, tylko jaki teren Polski to będzie. Są różne mapy, więc teraz się nad tym nie będziemy roz, roztrząsać. No u mnie to było ponad metr chyba dziesięć, więc fundamenty są na metr dwadzieścia, jeśli dobrze pamiętam. No nieistotne. W każdym razie trzeba ten grunt wybrać. I tutaj macie dwie opcje. Po pierwsze, możecie wybrać grunt, um, po prostu wziąć koparkę. Koparka już po zdjęciu tego humusu zmienia sobie łyżkę, łyżkę tam na czterdziestkę czy na sześćdziesiątkę już z, z takimi, nie wiem jak to się nazywa, no taki pa, pa, palce ma i się po prostu zagłębia w glebę. E, możecie wybrać tylko pod ściany nośne, czyli robicie po prostu taki głęboki rowek naokoło domu, no i tam też środkiem, jeśli, jeśli tam też będą jakieś elementy nośne. Albo możecie wybrać wszystko, czyli cały zarys domu, jeszcze najlepiej troszkę więcej, aż do tego poziomu um, pod fundamentem. I tam, jeśli będziecie robić sobie ławy, no to będziecie musieli zrobić szalunek. Teraz o tym nie będę mówił, to będzie w następnym odcinku. Niemniej jednak możecie zrobić w ten sposób, albo tak jak zrobiłem ja, czyli lać sobie ławy do gruntu. Tam szalunek nie jest potrzebny. Jest to bardzo duża oszczędność, jeśli chodzi o finanse, duża oszczędność, jeśli chodzi o czas, no bo koparka mniej będzie pracowała przy tym, ale jest dużo trudniej coś takiego wykonać, żeby to po prostu wypoziomować. No ale o tym, tak jak, tak jak powiedziałem, w następnym odcinku powiem szerzej. E, tą ziemię, która będzie pod humusem, która będzie wybrana, odkładamy na inną kupę, żeby tego nie pomieszać. Tak czy inaczej, żadna z tych kupek uzyskanej ziemi nie może być wykorzystana potem do zasypania domu w środku, czyli pomiędzy e, ścianami fundamentowymi. Co najwyżej możecie wykorzystać ją do zasypania na zewnątrz tego domu i zrobienia tam, no bo ten dom będzie posadowiony troszkę wyżej niż poziom gruntu, no to można sobie z tego usypać taki mały wał. Na pewno nie można tego wykorzystać w środku. A humus odkłada się na osobną kupkę, ponieważ możemy wykorzystać ten grunt do położenia ostatniej warstwy na ten, ten nasz nasyp, no bo humus jest warstwą żyzną i to na to możemy sobie zasiać już trawę i nie musimy dokupywać tego, tego humusu w, z innego miejsca, żeby nam to dowozili. Dobra. Koparka będzie pracować przy takim małym jednorodzinnym domu parę godzin, chyba że właśnie będziecie chcieli wybrać całą tą ziemię ze środka, no to tego czasu będzie e, oczywiście dużo więcej. No na pewno minusem, mm, prócz kosztów wykonania, e, wybrania ziemi pod cały dom jest fakt, że potem my tę ziemię będziemy musieli jakoś uzupełnić w środku i to już, tak jak powiedziałem, nie możemy użyć ziemi, którą my sobie wyjmiemy, będziemy musieli dokupić po prostu pospółkę czy, czy specjalny piasek zasypowy. To trochę będzie kosztować, zwłaszcza że po, po, objętościowo nie będzie tego parę metrów, tylko paręnaście, parę dziesiąt metrów sześciennych. No i to już rodzi koszta. Kwestię gruntu i wykopów mamy tak z grubsza omówioną. Dodam tylko tutaj, że na pewnym etapie budowy problematyczne zaczyna być miejsce na działce, bo tych kupek trochę się robi. Jeśli zrobicie sobie to nie z głową, tylko po prostu, a to panie, to, to mi daj pan tu, a to tu, a tu zrobimy jeszcze trzecią górę. Na początku jest spoko, nie? Tylko potem jak chcecie sobie domówić piasek, pospółkę, to ta koparka będzie mieć problemy z tym, żeby lawirować pomiędzy tym. Ehm, zwłaszcza, i tutaj jest duży minus wąskich działek, jak sobie nie wyobrażam, że jak ktoś ma działkę czternastometrową, to jest w stanie tam wsadzić bryłę domu, jeszcze te kubki z, z gruntem i z, i z piachem, i jeszcze żeby było miejsce dla koparki. Naprawdę jakieś straszne karkołomnie, trzeba by to na, na samym początku dokładnie przemyśleć, gdzie co, jak będzie. U mnie na szczęście tego miejsca e, jest sporo, a i tak były problemy.
Potem ładowarka, jak wrzucała mi piasek do środka, to, to gość po prostu tą kierowniczką cały czas w jedną i drugą stronę musiał e, zapieprzać, żeby się tam jakoś z tym wyrobić. Okej, tak jak powiedziałem, druga część będzie o ławach, ścianach i stopach, a ty, mój drogi, moja droga, żeby tego nie przegapić, to buch! I klikasz tutaj, dajesz subskrypcję i będziemy się widzieć regularnie. Cześć!